Strzała, tu Olo, witam wszystkich widzów na kanale Strzel se. Dzisiaj odcinek, no, kontrowersyjny, bo o tym, czy wiatrówki nadają się do samoobrony. Czy z wiatrówki można się obronić, a jeśli tak, to czy z każdej wiatrówki? I właśnie dzisiaj Wam o tym opowiem. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, temat nie wziął się znikąd, bo dostajemy naprawdę sporo zapytań, czy też telefonicznych, czy na maila, czy akurat taki dany model wiatrówki będzie się nadawał do samoobrony. Oczywiście nie pytacie wprost, że będziecie się z tego bronić, ale pytacie o jakieś inne aspekty techniczne, z których można spokojnie wywnioskować, że zależy Wam właśnie na tym, żeby wiatrówka spełniała rolę jakąś tam obronną. Znacie coś takiego jak piramida Maslowa? Jest to taka piramida, która dzieli ludzkie potrzeby na pięć poziomów. Na samym początku są te najbardziej podstawowe potrzeby fizjologiczne, oddychanie, odżywianie i tak dalej. I zaraz kolejne jest to potrzeba bezpieczeństwa. I później są kolejne: przynależność, uznanie, miłość, samoocena, ale to bezpieczeństwo jest zaraz na drugim miejscu po tych najbardziej podstawowych potrzebach właśnie, tak jak powiedziałem, fizjologicznych. No a skąd to się bierze? No wiadomo, każdy chce się czuć bezpiecznie. Jak już zaspokoimy pierwszą potrzebę, tą najważniejszą, no to później idzie kolejna kolejną, czyli to bezpieczeństwo. I właśnie z tego względu dostajemy sporo tych telefonów, pytań, czy akurat wiatrówka nadaje się do samoobrony. Dlaczego wiatrówka? No ponieważ z wiatrówki można strzelać. A jeśli można strzelać, to czemu by się nie miała nadawać do samoobrony? Zanim wejdziemy w szczegóły, przede wszystkim chciałbym Wam zaznaczyć na samym wstępie, że ja nie jestem ekspertem z dziedziny prawa. Wiem, jak działają wiatrówki, jak funkcjonują, natomiast nie chciałbym wchodzić w te aspekty prawne typowo, ponieważ się na tym nie znam. My zajmiemy się tylko i wyłącznie technicznymi aspektami tego, jak zachowuje się wiatrówka w momencie, kiedy byśmy chcieli się z niej obronić. I jedynie Wam tylko zaznaczę, że zgodnie z artykułem dwudziestym pierwszym Kodeksu Karnego prawo dopuszcza użycie dowolnego narzędzia w celu samoobrony, jeśli zostaną spełnione odpowiednie przesłanki. Jakie są to przesłanki? Pierwsza rzecz jest to bezpośredniość zamachu, czyli jakby to zdarzenie ma miejsce w tym momencie. Kolejna rzecz to bezprawność, czyli ewentualny napastnik nie ma prawa nas zaatakować, naszego mienia i tak dalej. Trzecia rzecz, dobro chronione prawem, czyli dobro y, uważamy przez nasze życie, zdrowie lub też nasze mienie. I czwarta kwestia to jest odpieranie, a nie odwet. Myślę, że to jest jasne. Jeśli któraś z tych przesłanek nie zostanie spełniona, to być może będzie to uznane za przekroczenie y, obrony osobistej i być może będziemy wtedy zasiadać na ławie oskarżonych. No ale temu, tego oczywiście nikomu nie życzę. Tak jak powiedziałem, nie jestem prawnikiem, nie znam się na prawie tak dobrze, więc nie chciałbym tak bardzo wchodzić w te szczegóły prawnicze. Bardziej tutaj skupimy się na tym, co wiatrówka jest w stanie zrobić z ludzkim ciałem, a nie na tym, co nam później będzie grozić. Więc myślę, że jak to będziecie wiedzieć, to później też być może inaczej będziecie reagować właśnie w przypadku tej obrony osobistej. No i teraz, żeby jakkolwiek o tym opowiedzieć, to musimy sobie założyć jakąś hipotetyczną sytuację, Co będzie się działo, ponieważ wiecie, tych przypadków, sytuacji obrony, samoobrony może być tak dużo, różne miejsca, różne przypadki, różni ludzie, różni napastnicy, oczywiście też wiatrówki różne. Więc załóżmy, że y, sytuacja ma miejsce w domu, na posesji, czyli wchodzi w grę takie sformułowanie jak obrona miru domowego. Myślę, że tutaj możemy sobie wokół tego trochę zawęzić i pracować właśnie wokół tego sformułowania. Obrona miru domowego, czyli bronimy siebie, czy też naszego majątku, domu lub też naszych bliskich, ale w obrębie naszej, naszego gospodarstwa. I w sumie można by ten odcinek zakończyć w jednym zdaniu. To, czy wiatrówka nadaje się do samoobrony, zależy od jej energii. No i koniec. No ale to byłoby za proste, yy, więc chciałbym to rozwinąć. Więc może zaczniemy od tego, jakie wiatrówki, co są w stanie jakby spowodować, jakie działania. I może te najsłabsze wiatrówki, te takie wiatrówki na C O dwa, wiatrówki, które zasilane są właśnie takimi kapsułkami, są to kapsułki C O dwa dwanaście gramów. Wiatrówki, przeważnie pistolety, ale też rewolwery. I tego typu wiatrówki mają energię jakieś trzy cztery dżule maksymalnie. No i co taka wiatrówka jest w stanie zrobić napastnikowi? No właściwie to chyba nic, tak? W momencie, kiedy strzelimy do napastnika, który jest ubrany powiedzmy tak jak ja, jakiś tam sweter, podkoszulka, no to te pociski, czy to będą kulki stalowe, czy, czy śruty, bo różnie są te wiatrówki zasilane, nawet nie wbiją się w skórę. One raczej się odbiją od tego człowieka. To też oczywiście zależy od odległości, ale nawet na tym metrze czy dwóch metrach, czyli na odległościach, na których bardzo często dochodzi do obrony, do, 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 do sytuacji, w której się do kogoś strzela, nie są w stanie nic zrobić. I to wszystko też właśnie zależy od sytuacji. W momencie, kiedy ktoś wam wchodzi, powiedzmy jakiś tam inżynier czy też lekarz wchodzi na naszą posesję, tak kręci się i widzi na przykład nas, widzi osobę, która trzyma coś w ręku, powiedzmy to jest dziesięć dwadzieścia metrów, nie jest w stanie zupełnie stwierdzić, czy to jest prawdziwy pistolet, czy jest to wiatrówka, no to pewnie się zastanowi, czy iść dalej, czy może uciekać, tak, bo nie będzie ryzykował. I to wszystko też zależy od osoby, czy ona jest zdeterminowana, czy może tylko kręci się i nie wiem, szuka wrażeń, szuka jakiejś tam sposobności do kradzieży, czy może chce zrobić coś więcej. To wszystko naprawdę bardzo jest wiele czynników, które trzeba rozpatrywać. Taka wiatrówka, taki pistolet do samoobrony jest zdecydowanie nieodpowiedni, ale do odstraszenia być może tak, bo jeśli ktoś zobaczy, że mamy coś tam w ręku, coś co przypomina pistolet i może nawet strzelimy, a taki pistolet powiedzmy, że ma jakiś tam swój dźwięk strzału, oczywiście zupełnie nieporównywalny do dźwięku z broni prawdziwej i on usłyszy, że coś tam mu lata przy uchu, bo jednak ten, ten świst tego śrutu jest słyszalny, to być może bardzo szybko ucieknie. Trochę gorzej, słuchajcie, jeśli on dostanie faktycznie tym śrutem gdzieś tam w, w ciało i, i gdzieś tam mu zostanie między ubraniem, bo mówimy o wiatrówce trzy cztery joule, czyli po prostu żadna energia, trochę mocniejsza niż A S G, otrząśnie się i zobaczy, że strzelano do, do niego z jakichś kulek. No to stwierdzi, że no tak, no będzie odwet, tak? Tak naprawdę ten domownik nie ma żadnej broni, tylko ma jakieś, jakąś wiatrówkę, co jest, która jest zupełnie niegroźna i wtedy naprawdę być może zdecyduje się na coś poważnego. No a my będziemy mieli tylko wiatrówkę. I kolejna sytuacja, on faktycznie już wie, że nic nie mamy, żadnej broni. Idzie do nas po prostu z jakimś, nie wiem, z jakąś maczetą, nożem, czymkolwiek. Nie jesteśmy w stanie mu nic zrobić, wystrzelimy cały magazynek, nie zatrzymamy go na pewno. I on wtedy no, zrobi, co będzie chciał, tak? Co tylko będzie chciał. Zapewne ktoś zapyta, a co w momencie, kiedy trafię go w oko? No okej, jak go trafisz w oko, to prawdopodobnie uszkodzisz mu to oko. Ale pytanie, czy trafisz gościa w oko, który raczej nie będzie czekał na ciebie, aż ty trafisz, tak? Tylko będzie biegł do ciebie z, pewnej, z pewnego dystansu, być może z dystansu trzech metrów, a do nawet pięciu powiedzmy, a dobiec do kogoś z dystansu pięciu metrów to jest jedna sekunda, półtorej sekundy. No i wtedy jeśli on ma nóż, to jakby sprawa jest załatwiona, jest koniec. A trafić kogoś w oko w momencie, kiedy on biegnie i w momencie, kiedy my jesteśmy w stresie, pod bardzo dużą adrenaliną, to raczej jest to bardzo, bardzo znikome. Nie wiem, czy graliście w taką grę Fallout. Tam było coś takiego, że jak się dokładnie celowało, to były procenty szans, czy że na przykład kogoś trafimy w głowę. W głowę było najtrudniej. Więc to, to też taka analogiczna sytuacja. A w oko to już, słuchajcie, w ogóle jest to bardzo, bardzo trudne. Więc tak, jeśli chodzi o wiatrówki tego typu, wiatrówki na C O dwa, zupełnie, zupełnie nie ma sensu. Jeśli chcemy kogoś odstraszyć, no to okej, być może jeśli zobaczy, że coś mamy w ręku, to może ucieknie, a może nie. Więc naprawdę ciężko powiedzieć. A co w przypadku wiatrówek długich, takich, które są do siedemnastu dżuli, bo w Polsce, jak wiecie, mamy limit energii do siedemnastu dżuli. Wiatrówki powyżej siedemnastu dżuli trzeba rejestrować, a te do siedemnastu spokojnie można sobie kupić. siedemnaście szesnaście dżuli to już jest znacznie większa energia niż trzy cztery dżule, prawda? No to są takie wiatrówki, zobaczcie, jak choćby ta. To jest akurat Gamo C F X Royal. Wiatrówka z dolnym naciągiem, ale długa przede wszystkim i osiąga tą energię około szesnastu dżuli. No tutaj sytuacja wygląda troszeczkę inaczej, ale też nie chciałbym dawać wam złudnej nadziei, że z takiej wiatrówki jesteście w stanie się obronić. szesnaście dżuli jest to na tyle duża energia przy siucie cztery i pół, bo to też ma znaczenie, że ten siut wejdzie nam po prostu gdzieś tam pod skórę. Może gdzieś tam zatrzyma się na mięśniach. Zależy to też od tego, czy będziemy mieli, nie wiem, jakąś kurtkę puchową, wiecie, tu będzie zima, ktoś będzie ubrany, no to wtedy raczej znikome obrażenia. W momencie, kiedy trafimy kogoś przez t-shirt, to tak jak mówię, wejdzie pod skórę, gdzieś tam się zatrzyma, może centymetr, może dwa za za skórą i raczej nie spowoduje, raczej nie spowoduje, że ta osoba zostanie unieszkodliwiona, tak, tak to nazwijmy, unieszkodliwiona. Czy będzie ją bolało? W momencie, kiedy będzie nas atakowała i będzie pod ogromną adrenaliną, tak samo my, nie będzie tego czuła. Na pewno to uderzenie jej nie zatrzyma, na sto procent. Trafienie w oko oczywiście skończy się utratą oka, ale i być może też większymi obrażeniami i być może takie trafienie w oko by mogło taką osobę zatrzymać, takiego napastnika, inżyniera, czy też lekarza, który wchodzi na naszą posesję lub do naszego domu. Ale no tak jak powiedziałem wcześniej, no trafmy kogoś takiego w oko. Jest to jeden procent, no to raczej, raczej jest to niewykonalne i raczej bym w to, na, na to nie liczył. Jeśli kogoś trafimy w głowę, generalnie w głowę, no to już jest też trochę inna sytuacja, bo trafić kogoś w głowę jest łatwiej niż w oko, ale też strasznie trudno mimo wszystko, ale też ona będzie miała obrażenia, ta osoba, ale też raczej nie powstrzyma jej ją przed tym, żeby, żeby później nas dopadła i zadźgała, powiedzmy. A trzeba wiedzieć, że to są wiatrówki jednostrzałowe, tak? Czyli naciągamy, wkładamy śrut, powiedzmy, że ten śrut już mamy gotowy, ale to jest tylko jeden strzał, a co później naciągamy i coś znowu, to wtedy ten napastnik ma masę czasu, żeby, żeby nas zaatakować. Jeśli jest to wiatrówka na przykład P C P, która ma magazynek, no to jest trochę lepiej, no bo wtedy przeładowanie jest trochę szybsze, ale mimo wszystko, tak jak wam powiedziałem, dobiec do kogoś z dystansu pięciu metrów to jest dosłownie chwila, to jest moment. Więc załóżmy sobie jeszcze ten przykład, że ktoś wchodzi nam na posesję. Wychodzimy, mamy coś w ręku, mamy jakąś tam broń długą w ręku, mówię teraz o wiatrówce oczywiście. Ten napastnik to widzi. No i znowu, być może to jest, będzie element odstraszenia, on nie będzie ryzykował, że mamy coś prawdziwego. No ale w momencie, kiedy stwierdzimy, że do niego strzelimy, z jakichś tam powodów, nie wiem, to są nasze powody, on dostanie, będzie to oczywiście czuł i tak jak powiedziałem, gdzieś tam ten śrut utkwi mu gdzieś tam w skórze, ucieknie, bo na pewno ucieknie na, na początku, to jeszcze zależy, czy to będzie jedna osoba, czy dwie, naprawdę wiele przypadków tutaj trzeba rozpatrywać, ale później zobaczy, że wydłubie sobie tego śruta, zobaczy, że my mamy tylko wiatrówkę i wtedy będzie, tak jak powiedziałem wcześniej, będzie chciał się zemścić i tym bardziej będzie bardziej odważny w tym, w tych swoich działaniach. Więc trzeba brać to pod uwagę, czy, czy jest sens bronić się z tak, taką wiatrówką, w ogóle używać tej wiatrówki. Być może lepszym rozwiązaniem jest użycie wiatrówki jako broni obuchowej, tak? Czyli mamy tą <laughs> wiatrówkę i walimy kolbą czy też lufą. Myślę, że to będzie lepszy efekt niż strzelenie do kogoś. No tak, ale są też wiatrówki, które przekraczają tą energię siedemnastu dżuli i też możemy je posiadać, tylko musimy je zarejestrować. Wiąże się to z tym, że musimy zrobić sobie badania lekarskie jedno i drugie, wyciągnąć zaświadczenie o niekaralności i na policji sobie taką wiatrówkę zarejestrować. I bez znaczenia, słuchajcie, czy to będzie wiatrówka, która będzie miała osiemnaście dżuli, czy osiem tysięcy dżuli, bo jakby procedura jest dokładnie taka sama. osiem tysięcy, no przesadzam, ale powiem wam, że nie aż tak bardzo, za chwilę do tego dojdę. Więc wiatrówki fakowe, bo tak się też na nie często mówi od angielskiego skrótu F A C, Firearms Certificated. Są to wiatrówki, które też możemy posiadać. Oczywiście możemy z nich strzelać tylko i wyłącznie na strzelnicach, no ale w myśl właśnie tych przepisów, które mówią o tym, że w momencie zagrożenia możemy bronić się dostępnym, każdym dostępnym narzędziem, no to z tego w tym te, też się możemy bronić taką wiatrówką powyżej siedemnastu dżuli. Jakie jest działanie takiej wiatrówki? No tutaj pewnie domyślacie się, zależy, czy ta wiatrówka będzie miała osiemnaście, dwadzieścia, osiemdziesiąt dżuli, dwieście dżuli, czy też dwa tysiące dżuli, bo te wiatrówki są naprawdę różne. I są wiatrówki, które są naprawdę bardzo, bardzo mocne. Za chwilę Wam taką pokażę. I jak jest właśnie z tą energią? No to Wam powiem, że mm, na przykład K B K S, popularny K B K S, czyli broń bocznego zapłonu, broń palna, osiąga energię, to wszystko zależy od tego, czy jest to pistolet, czy karabin, ale powiedzmy, że jest to karabin, średnio energetyczna amunicja, jakieś sto pięćdziesiąt dżuli. Natomiast y, pistolet, taki pistolet popularny dziewięć milimetrów, dziewięć na dziewiętnaście parabellum, oczywiście broń palna centralnego zapłonu, to jest jakieś czterysta pięćdziesiąt pięćset dżuli, mniej więcej. Karabin y, A K M, y, niech będzie to kaliber taki powiedzmy większy, popularny, siedem sześćdziesiąt dwa na trzydzieści dziewięć, osiąga energię, to zależy od długości lufy, ale powiedzmy jakieś tysiąc pięćset, tysiąc sześćset, tysiąc siedemset dżuli. No i lecąc dalej, oczywiście kalibry trzysta osiem Winchester będą miały około trzy tysiące dżuli i tak dalej, i tak dalej. W przypadku wiatrówek mamy odpowiedniki wiatrówek, które też mają taką, taką energię, naprawdę. Sprzedawane są w limicie do siedemnastu dżuli, tak? Czyli e, nieważne jaki kaliber, czy cztery i pół, pięć i pół, dziewięć milimetrów, one wszystkie mają limit do siedemnastu dżuli, ale można sobie je rozbudować do większych energii, dużo większych energii. Oczywiście to się wiąże z tym, że trzeba tą wiatrówkę mm, zarejestrować. No i tylko tyle. I właśnie przykładem takiej wiatrówki jest Zeus, którego wam teraz pokażę. No zobaczcie, to jest kawał, kawał wiatrów, no wiatrówkę, już ciężko nazwać to wiatrówką, tak? Jest to broń pneumatyczna, wielka. Jest to Zeus, akurat kaliber pięćdziesiąt osiem cala, czyli to się przekłada na czternaście milimetrów. I to strzela, słuchajcie, takimi śrutami. To są takie, powiedzmy, slagi bardziej, czyli nie śrut taki typowy typu Diabolo, który ma główkę i ten fartuszek, tylko bardziej pocisk przypominający prawdziwy pocisk broni palnej, czyli taki stożek. Tak to wygląda. No i kaliber jest ogromny, jest to bardzo ciężkie. Tego typu wiatrówka, czyli <laughs> właściwie to broń pneumatyczna, i w momencie, kiedy jest rozbudowana do tej maksymalnej energii, osiąga jakieś tysiąc pięćset do tysiąc siedemset dżuli. Czyli tyle, ile ten kałasznikow, ten kałach popularny A K M, tak, w kalibrze siedem sześćdziesiąt dwa. Jest to tak ogromna energia. Jak widzicie, ten karabin jest spory, ma ogromny kartusz, waży, on sam w sobie w tym momencie waży pięć kilogramów. Więc jest no dosyć nieporęczny tak do takiej samoobrony, do, jako broń do, do samoobrony. No ale słuchajcie, obrażenia Co ciekawe, robi dużo większe niż taki kałasznikow, taki kałach, taki amunicja wystrzelona z A K M siedem sześćdziesiąt dwa, dlatego że tam mamy pocisk dużo cieńszy, d-, bardziej smukły i w momencie, kiedy, y, będzie ta, y, rana wynikająca z postrzału, akurat z, z A K M a, to być może pocisk wyleci, mm, drugą stroną i, i ktoś będzie w stanie jeszcze to przeżyć, y, taki strzał. A tutaj o, oczywiście będziemy mieli, e, ranę wlotową tej średnicy, ale rana wylotowa będzie na pół pleców, ponieważ ten pocisk będzie grzybkował i wywali z drugiej strony bardzo dużą dziurę i po czymś takim postrzale, e, po postrzale z czegoś takiego raczej małe szanse, żeby ktoś to przeżył. Tak po prostu jest. Trochę to jest podobne do strzału z, z Breneki, czyli amunicja do strzelby, lub też do amunicji czarnoprochowej. Tak? Tutaj są bardzo podobne, y, podobna amunicja i też podobny materiał, z którego wykonany jest ten pocisk. On będzie po prostu ulegał odkształceniu w momencie, kiedy zderzy się z, z, z ciałem, z materiałem, a jak jeszcze trafi na jakąś tam kość, to już w ogóle będzie grzybkował i spowoduje dużo większe obrażenia. Jeśli interesują Was, y, tego typu tematy, czyli przebijalność, y, jakieś testy balistyczne i tak dalej, to serdecznie zapraszam na nasz drugi kanał Gunmeister. Tam troszeczkę strzelamy do różnych materiałów i właśnie sprawdzamy, jak dany pocisk, y, się zachowuje, y, wystrzelony z jakiejś tam kon-, konkretnej broni. Tego typu wiatrówki też będą testowane na naszym kanale i to nie w limicie do siedemnastu dżuli, tylko te rozbudowane maksymalnie na ile się da, y, tej energii. To oczywiście będzie, ale w przyszłości na pewno zrobimy. Więc taki skrajny, słuchajcie, przykład. Wiatrówka, która ma tysiąc pięćset do tysiąc siedemset dżuli i wiatrówka na przykład, która ma, mm, powiedzmy też dwadzieścia dżuli, czy te, też jest fakowa. Ta wiatrówka dwudziestodżulowa, ta powiedzmy troszeczkę mocniejszy fak, będzie się zachowywała dokładnie tak samo jak wiatrówka szesnastodżulowa, y, czyli ten C F X. Jakby obrażenia, y, to wszystko będzie dokładnie takie samo. Natomiast inna wiatrówka z drugiego końca, czyli na przykład ta, ten Zeus w kalibrze pięćdziesiąt osiem, no tutaj jeden strzał, to jest jeden strzał, jeden kill, można powiedzieć. No niestety tak to będzie wyglądać. Ale pomiędzy tymi dwoma skrajnymi przykładami jest też cała masa innych wiatrówek, innych kalibrów i innych energii i jak to będzie wyglądało właśnie, y, w tym przypadku. No to też właśnie zależy. Tak jak Wam powiedziałem, boczny zapłon, czyli s-, kaliber dwadzieścia dwa L R pięć przecinek sześć milimetra będzie miał energię, to wszystko zależy od tego, y, jaka broń, ale powiedzmy broń długa, jakieś sto pięćdziesiąt dżuli. No i spokojnie wiatrówka jest też w stanie osiągnąć taką energię, choćby taki Zeus Challenger w kalibrze bodajże, słuchajcie, sześć trzydzieści pięć też, też będzie miał energię około stu trzydziestu dżuli. Ale czy to znaczy, że jesteśmy w stanie obronić się z takiej wiatrówki? No to tu już zależy naprawdę, ponieważ oprócz tego, jaką mamy przebijalność, jest też coś takiego ważne jak energia obalająca, moc obalająca. I co z tego, że my podziurawimy te, takiego napastnika, yy, trafimy go kilka razy nawet, jak ten pocisk mały, dość mały, pięć i pół milimetra, sześć trzydzieści pięć, mówię o bocznym zapłonie, czy nawet o tej wiatrówce, jakby go nie zatrzyma, zwłaszcza że on będzie nas, na nas nacierał i będzie pod wpływem ogromnej adrenaliny, będzie chciał nas i będzie po prostu na nas nacierał z jakimś tam y, ostrym narzędziem. Dostanie kilka razy od nas, y, nawet nie jeden, tylko kilka razy y, strzałów, gdzieś tam powiedzmy na, w okolice klatki piersiowej i jego to nie powstrzyma. Jego to po prostu nie powstrzyma, jego to nie zatrzyma. On nas tak, a później oczywiście z odniesionych ran sam umrze, ale co, na, co nam po tym, jak już my i tak będziemy też martwi, tak? Mm, więc po prostu nie jest to skuteczne narzędzie do, do samoobrony, do, do samoobrony, no, no nie jest. Zadacie na przykład pytanie, a co w momencie, kiedy dostanie bezpośrednio w serce? No dostanie w serce, ale jego adrenalina będzie go cały czas utrzymywała przy, yy, przy życiu. Wystarczy parę chwil, żeby on nam za-, zadał jakieś ciosy nożem, maczetą, czym, czymkolwiek, co tam ma. I tak jak powiedziałem, on umrze, on yy, skona po kilku minutach, może po dwudziestu trzydziestu sekundach, bo to wszystko zależy od wielu sytuacji, ale my też niestety yy, też przy okazji. Więc z mojego punktu widzenia nie jest to skuteczne narzędzie do samoobrony, właśnie ten kaliber. Co innego, gdyby dostał faktycznie w głowę, no bo wtedy taki pocisk jest w stanie przebić czaszkę i tak dalej, to wtedy jest szansa, że zostanie wyeliminowany. Ale to tylko w tej sytuacji, kiedy faktycznie dostałby, dostałby w głowę. Każda inna sytuacja raczej by się kończyła tym, że on będzie w stanie dobiec do nas yy, i nas załatwić. Okej, a inne kalibry? siedem sześćdziesiąt dwa to będzie trochę podobnie, akurat w przypadku wiatrówek, ale dziewięć milimetrów na przykład, czyli ten A E A Challenger, ta wiatrówka A E A Challenger w kalibrze dziewięć milimetrów będzie miała energię około, słuchajcie, czterystu do sześciuset dżuli, mniej więcej między czterysta a sześćset dżuli, czyli tyle, ile ma pistolet centralnego zapłonu kaliber dziewięć milimetrów, dziewięć na dziewiętnaście Parabellum. I akurat tego typu wiatrówki nie są tak wielkie jak te, te Zeusy, tylko w systemie bullpup są mniej więcej tak długie i całkiem poręczne, więc to akurat to już byłoby fajne do samoobrony w tej, w tej długości i tym kalibrze dziewięć milimetrów. No i energia też jest już naprawdę spora, więc wiatrówka, która generuje taką energię, też spokojnie do tego może się nadawać. Więc tutaj, no tutaj już tak. Tutaj jesteśmy w stanie zatrzymać, bo też pocisk, słuchajcie, dziewięć milimetrów, on też ma swoją odpowiednią masę i ta masa być może zrobi, zrobi robotę. Może nie wbije się tak mocno w ciało jak, jak pocisk z broni palnej centralnego zapłonu, ale ta energia będzie już na tyle duża, że spokojnie takiego napastnika może, może zatrzymać. I tutaj już nawet nie musimy trafić w głowę, tylko możemy trafić gdzieś tam w klatkę piersiową. Tutaj już bym bardziej y, był skłonny uwierzyć, że z takiej broni pneumatycznej o takiej energii i średnicy śrutu, czy też slaga, jesteśmy w stanie się obronić. I oczywiście im większa, im większa średnica, to tym większa energia, bo też te karabinki A E A występują w kolejnych kalibrach, że, że tak powiem, czyli dwanaście milimetrów, czternaście milimetrów, też zero przecinek siedemdziesiąt dwa to jest jeszcze większy kaliber. Chyba maksymalnie te wiatrówki są produkowane do kalibru dziewiętnaście milimetrów i taki największy, ten model największy A E A Zeusa, który będzie w sprzedaży, będzie miał energię pięć tysięcy dżuli, czy nawet ponad pięć tysięcy dżuli. To jest więcej niż, niż energia broni myśliwskiej, na przykład trzydzieści zero sześć. A więc w tym przypadku, jakbyśmy kogoś trafili czymś takim, no to, to nie ma żadnych szans. Po prostu tyle. Więc no tak to wygląda, słuchajcie. Oczywiście temat nie jest wyczerpany do końca, bo tak jak mówię, jest bardzo wiele sytuacji, które może się zdarzyć, ale chciałbym, żebyście mieli taki ogólny pogląd na to, żebyście wiedzieli, że z wiatrówki do siedemnastu dżuli po prostu nie da się obronić. Nawet nie tyle do siedemnastu dżuli, co nawet do stu dżuli, do stu pięćdziesięciu dżuli. Może być to trudne, ale wszystko zależy od sytuacji, bo jeśli ktoś będzie na przykład gdzieś tam, tak jak powiedziałem, na tym ogrodzie w odległości trzydziestu do czterdziestu metrów od tego kogoś, będziemy do tego napastnika, do tego bandyty strzelać z wiatrówki, która ma sto do stu pięćdziesięciu dżuli, to na pewno go uszkodzimy na sto procent. Być może jak nam się uda, to będziemy go gdzieś tam mogli zdjąć z tego dystansu i się obronimy. Wtedy, wtedy się obronimy. No ale wtedy czy to będzie w ogóle rozpatrywane jako obrona osobista w momencie, kiedy ktoś jest na takim dystansie od nas? No tutaj już wchodzi aspekt prawny i nie chciałem go poruszać, bo wiecie, tak jak powiedziałem na samym początku. Ale przypominam, tego typu wiatrówki A E A możecie spokojnie kupić u nas bez żadnego pozwolenia, ale są to wiatrówki do siedemnastu dżuli. Producent zakłada rozbudowę tych wiatrówek do maksymalnej energii, nawet tam w komplecie są wszystkie elementy do tego potrzebne, ale musi to zrobić jakiś autoryzowany serwis. No nie, nie wiem, różnie to jest akurat w Polsce, policja czasem chce od nas, żeby dokument, który informuje o tym, że wiatrówka została rozbudowana, a czasem tego nie chcą i możemy to zrobić na własną rękę, więc tutaj nie wnikam. Generalnie jeśli ta wiatrówka zostanie rozbudowana, to jest to broń pneumatyczna w tym momencie, która wymaga rejestracji. Najlepiej to zrobić w ten sposób, że najpierw rejestrujemy tą wiatrówkę jako broń i dopiero potem ewentualnie udajemy się do jakiegoś serwisu, który nam tą wiatrówkę rozszerzy do większej energii. Tak to powinno wyglądać prawnie. No i oczywiście strzelamy na strzelnicach, tylko i wyłącznie. Są wiatrówki, słuchajcie, generalnie strzelectwo to jest yy, bardzo fajna pasja, ale trzeba robić to z głową i ustawodawstwo jest yy, takie, że no nie bez powodu wiatrówki o energii powyżej siedemnastu dżuli, z takich wiatrówek można strzelać tylko i wyłącznie na strzelnicach. Chodzi o bezpieczeństwo, tak? Bo Wiecie, śrut generalnie ołowiany bardzo łatwo rykoszetuje. Tak jak właśnie broń bocznego zapłonu, czy też breneka. Pomimo, że na przykład taka, taki boczny zapłon, można powiedzieć taki pocisk ołowiany, a potrafi być bardziej niebezpieczny niż broń centralnego zapłonu właśnie, która ma konstrukcję taką, że mamy pełną, pełny płaszcz, tak? Bo tam przebije na przykład jakiś przedmiot, poleci sobie gdzieś tam dalej. A tutaj te pociski potrafią bardzo rykoszetować, tak samo breneka i tak samo właśnie ta amunicja. I tutaj jest zalecane tylko i wyłącznie strzelanie do tarczy, a nie do jakichś tam gongów, tego typu rzeczy, więc musicie mieć to na uwadze. A broń Boże w ogóle strzelać z, z tego typu amunicji gdzieś tam po sąsiedzku, gdzieś tam na swoim podwórku, bo już pomijam ten aspekt prawny, jest po prostu mega, mega niebezpieczne. Słuchajcie, myślę, że to będzie wszystko na dzisiaj. Pewnie macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach, my na wszystkie odpowiemy. No i tak jak mówię, ja rozumiem, że może wywiązać się jakaś dyskusja i niech tak będzie. Strzelanie, w ogóle obrona, samoobrona z wiatrówki, to już w ogóle temat jest dosyć kontrowersyjny, ale wiele osób o tym właśnie myśli. Myśli o tym, że z wiatrówki można się obronić. Dlatego ten film powstał, żeby uświadomić Wam, że no to wszystko zależy od wielu czynników i sytuacji. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie do końca. Trzymajcie się i do następnego odcinka i strzelajcie bezpiecznie.